Witajcie. W poprzednim odcinku pokazaliśmy, jak olbrzymim majątkiem dysponuje posłanka Lichocka. Czy majątek Szymona Hołowni, będącego marszałkiem Sejmu, dorówna wartościom pani Lichockiej? Sprawdźmy. Łączna wartość gotówki, jaką zgromadził marszałek Sejmu na koniec ubiegłego roku, wynosiła niecałe 150 tysięcy złotych. Do tego w funduszach inwestycyjnych posiadał prawie 65 tysięcy złotych. Zdecydowanie lepiej wygląda sytuacja w majątku nieruchomym. Marszałek wykazał duży dom o wartości prawie 3 milionów złotych. Lecz ciekawsze jest mieszkanie, które przy niewielkim metrażu Hołownia wycenił na aż 1 milion 600 tysięcy złotych. Dom jak lotnisko to chyba ukłon w stronę małżonki marszałka, która z zawodu jest pilotem Wojska Polskiego. Może mają tam lądowisko helikopterów. Wrażenie robi jednak wycena mieszkania, która wykazuje aż 25 tysięcy złotych za metr kwadratowy. W tym mieszkaniu Rembrandty robią za dywany. Marszałek Hołownia może odpoczywać w swoim wiejskim 1,5-hektarowym siedlisku. To takie 50 rodzinnych ogródków działkowych z zabudowaniami, które wycenia na 554 tysiące złotych. Co ciekawe, siedlisko jest wyłączną własnością pana Szymona, co by wskazywało, że był jego właścicielem przed żonopójściem. Stan nieruchomości dopełnia działeczka bez znaczenia, a na pewno bez wartości, bo tej marszałek nie określił w swoim oświadczeniu. A przecież posłanka Lichocka pokazała, ile warta może być ziemia. No dobrze, lećmy dalej, bo to nie wszystko jeszcze. Do końca czerwca ubiegłego roku marszałek prowadził jeszcze działalność gospodarczą, z której uzyskał 90 tysięcy dochodu. Niesamowite jest to, że robił to oprócz intensywnego prowadzenia kampanii wyborczej. Zerknęliśmy, czym zajmował się marszałek, jako jeszcze nie marszałek, tylko przedsiębiorca i przy okazji chyba odkryliśmy, gdzie jest to drogie z metra mieszkanie Hołowni. W centralnej ewidencji działalności gospodarczej widnieje warszawski adres Hołowni. Zanim zobaczymy, gdzie to jest, zerknijmy jeszcze w zakres działalności firmy przyszłego marszałka Sejmu. Produkcja filmów, działalność wydawnicza, komunikacja i stosunki międzyludzkie, doradztwo w zarządzaniu, ale też działalność literacka i artystyczna. Zatem raczej to, z czego Szymon Hołownia jest ogólnie znany. Wracając do mieszkania, na którego adres Szymon Hołownia prowadził działalność, to naprawdę świetny warszawski adres. Jak widzicie, to miejsce jest 17 minut piechotą od Sejmu, w bezpośrednim sąsiedztwie pięknych warszawskich parków. Zakładając, że to jest to samo mieszkanie, które wskazał marszałek w oświadczeniu, pytanie brzmi, czy kupując je Szymon Hołownia planował być marszałkiem?
Okej, lećmy dalej. Wszystko wygląda na to, że przed objęciem posady marszałka budżet domu opierał się na dochodach żony. Marnie to wyglądało w kontekście kredytów, do których za chwilę dojdziemy. O niebo lepiej będzie teraz, bo sama pensja marszałka to 280 tysięcy złotych rocznie plus dieta parlamentarna. Wspominaliśmy o Rembrandtach. Tych akurat nie ma, ale za to Szymon Hołownia wykazał ikonę i obraz. A teraz zagadka. Gdy Szymon Hołownia wchodzi do pokoju, w którym wisi ikona współczesna, to ile ikon łącznie jest w tym pokoju? No dobrze, przejdźmy do długów. A tych marszałek ma od tak zwanego metra lub raczej miliona. Zaciągane zapewne w czasach pracy w telewizji, bo przy dochodach z roku ubiegłego to marne szanse na takie kredyty. Łącznie to bowiem ponad 2 miliony złotych. Jak wiecie, Szymon Hołownia jest autorem ponad 20 książek. Ciekawe, że oświadczenie majątkowe marszałka nie wspomina o dochodach z tytułu ich sprzedaży. Być może jest zawarta w dochodach z działalności, lecz wtedy należy zadać pytanie, gdzie są dochody z drugiej połowy roku? Jeśli jednak pisząc 20 książek twój dochód to raptem 15 tysięcy złotych miesięcznie, to znaczy, że nie robisz tego dla pieniędzy. Czas na podsumowanie. Szymon Hołownia bogaty czy biedny? Majątek Szymona Hołowni jest wart około 5,5 miliona złotych, kredyty zaś to 2 miliony złotych. Tym samym obecny marszałek Sejmu trafia do grupy posłów bogatych, a w porównaniu ze swoją poprzedniczką, panią Elżbietą Witek, wręcz bardzo bogatych. Lecz do posłanki Lichockiej to mu jeszcze bardzo daleko.